Hej, cześć, witajcie. Dziś witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Czy wam się spodoba, czy nie, to zależy od was. A ze mną jest Kaktus i Kaciejos.
Siema.
Siema.
E, link do gry będzie w opisie i teraz ja stawiam Summonera.
Jakbyście chcieli nas dodać do znaj, to po, po prawej, na prawym górnym to macie nasze niki.
Ja tu będę wizjeterem.
Ale, ale Kaktus to pokaże.
Hmm. To panowie, co? Powiedzcie coś.
Coś.
To będziecie <laughs> nagrywać tak ogólnie.
To, to będzie kanał z różnych gier, to jest to pewne.
Lifestyle, no po prostu do gier po prostu byle jaki. Czasami będą wlatywał Roblox, czasami The Forest, C S. Zobaczymy, co będzie.
G T A. Pomogę ci w tym po powiedzieć ci to.
G T A, G T A będzie beze mnie, akurat to, to jest pewne.
No ale ja będę zawsze w G T A. Jak mi się uda być.
No. I muszę wam zdradzić sekret,
Jestem.
że...
Że...
Gdzie jest? Ogółem to... Ja nie mam osobiście G T A, ale jak zacznę, ale jak dzięki YouTube'owi będę zarabiał w końcu, to dzięki demonetyzacji może się niestety nie udać.
Mądre. Mądre.
To coś fajnego zrobimy w G T A.
Oczywiście, no. E, z G T A będą i poradniki, jakieś można nagrać też poradniki do jak zacząć na YouTubie, czy coś takiego.
Ja tu zapraszam cię tu.
Gdzie? No.
Tu na ławkę.
No, ławeczkę.
Idziemy sobie na krzaki.
O, no dobra.
Oj.
Chodź.
Co wy robicie?
My sobie chodzimy po krzakach.
Nie no, ja już chodzę po drzewie.
To jest. Ej, tu da się wejść, nie wiedziałem.
Kaciej, ty może byś coś stawiał.
Hopsanie, hopsa, ho, hopsanie, hopsanie, mene.
Kaciej. Yy, a V zero ctuss ty byś może upgrade'ował albo coś postawił, co? Czy nie?
Postawiłem tutaj dwóch halo. Ciekawe.
Już trochę graliśmy w tą grę, więc mamy takie postacie, a nie inne. Ale no będą też takie...
No.
No, on akurat grał bardzo dużo, bo on to ma jakieś legendarki, nie legendarki, mitiki jakieś, nie wiem.
Ale będą też takie gry, gdzie będziemy zaczynali, zaczynali od samych podstaw, więc no.
I jakby co, to my wiemy, że tutaj są basiki, uncommony, rary i epiki. Możemy to mówimy, bo z innych gier tak jest. Nam jest tak łatwiej.
Mhm. Kolejna fala. Giga Bombler.
Właśnie jakby ktoś się zastanawiał, czemu my nagrywamy od... Nie wiem. Nawet.
Co to za klaun?
To Kacia jesteś ty.
Nie wiem, co wy tam robicie.
Chyba.
My się tutaj bardzo dobrze bawimy.
Yy, dobra.
Mówcie więcej.
No. Yy, no to tak. Yy, już jesteśmy dokładnie.
My jesteśmy.
Siemanko. Jesteśmy, wróciliśmy z niebios.
Z wakacji.
Jesteśmy na dziesiątej fali, więc...
Ej, usuńcie te dwa tu. Usuńcie te dwa tu na środku.
No to Stacha jest, nie chcę tego
Ale
Usuń, Stachu.
usunąć.
Usuniesz, Stachu?
Woksu.
ja je upgrade'owałem.
Bo chcę zrobić, żeby ten balon już stawiał pułapki. On będzie stawiał tu naokoło. Ładnie.
Panowie, bo tego mnie tu niepokoi trochę.
Maciejos, Maciejos, piętnaście metry. A, zginie. Zginie jak każdy inny nasz przeciwnik.
No.
Dokładnie. Dobra, skipujcie falę już.
Z- zginie.
Dobra.
Na pewno.
Co to za miecki na jednej nodze?
Nie wiem, jakieś zielonki. Jakieś ogórki.
Chyba nowe. Widziałem ich.
One nie są nowe.
Aha.
Ogóraski.
No to ja jestem zacofany, fajnie.
Właśnie Kaciero jest tu gościem na, na odcinku gościnnym, ale będzie jeszcze się pojawiał.
No.
To jest pewne.
Jak nie w tej serii, to w innych będzie jeszcze, e, będzie też wielu innych gości na tych odcinkach, więc e, warto oglądać. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Tak.
No albo spoko, jakbyście.
Jeżeli nie chcecie, no to oczywiście nie, jeżeli nie chcecie, no to oczywiście nie subujcie, nie?
My byśmy się ucieszyli.
Ale e, nam to wspomoże.
A możecie zasubskrybować. Nie będzie wam się podobało, możecie zasubskrybować zawsze.
No.
Dokładnie. Jak będziemy widzieli więcej lajków pod y, filmikami, to albo wyświetleń, no to zaczniemy nagrywać też y, takie gry jak na przykład The Forest czy coś takiego, nie?
I też będą częstsze odcinki.
No zobaczymy, co wam się będzie podobać.
Bo jak na razie, jak na razie daily w planach nie mamy, bo każdy jest zajęty.
Tak, co ty zrobiłeś? Tego Mietka żeś postawił na odwrót.
Dobra, pół biedy.
Nie, dobra, bo to miała być armia Mietków. Hmm. Ten kolega,
Na razie się to fajnie zapowiada.
ten kolega się fajnie bawi trochę tym, tym rokietami tego.
No, tu ma szybkie okulary i tyle. Panie Kaciusz, proszę postawić drugiego, niech tu truje. Niech tu truje. Friendly, family. Właśnie.
Oczywiście, nie bójcie się, widzowie, możecie to oglądać.
O, widzę, że tutaj... Widzę, że tutaj jakiś Guardian.
A jak chcecie, to... To?
YouTube, ja nie chcę demonetyzacji.
No to tak, nie chcesz, nie chcesz, a potem będziesz pisać do YouTube'a, halo YouTube, czemu mam demona, dom, demonetyzację? I oni, i oni ci powiedzą, oni ci odpiszą, bo tak, kropka.
Domonetyzacji. Bo, bo tak. O.
I kupicie sobie taki fajny
Stachu, ski, yy, V zero ctuss, V zero ctuss, V zero ctuss, V zero ctuss, skipnij. Dobra.
Powiem ci tylko tyle, ty wiesz, jak mój kursor działa.
E, no wiem, wiem.
Bo ogółem mam podkładkę, nie powiem jaką. I mi kursor tak, tak się średnio rusza.
Dobrze będzie. Kupisz sobie za te pieniądze zarobione nowe rzeczy.
Tylko że
O ile demonetyzacji nie dostaniesz.
jest... Podkładka jest spoko, tylko że to beznadziejnie, <laughs> tylko że beznadziejnie spełnia swoją rolę przez to, że ją mocno zadrapaną.
Nie no.
To miało coś sugerować?
Nie. Nie, to się wytnie.
Tam się cicho.
To się wytnie.
Bo, bo jak tak mówię, no to, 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 to chyba miało coś sugerować. I jak na moje, to chyba, to chyba jest jakaś sugestia.
Specjal na tysiąc subów, kame-, e, e, specjal, specjal na tysiąc subów, e, pokazujemy swoje twarze, e, no.
Ile tu jest fal? dwadzieścia czy dwadzieścia pięć?
Ale a na, a na,
Zacznijmy od tego, że jak w ogóle tysiąc. Zacznijmy od tego, że jak w ogóle trzysta dobijemy. Są sto.
a na sto będzie być może, być może jakiś specjal też zrobimy, może jakaś pły-, muzyka, coś takiego.
Nie, mu muzyczki nie, to, to potem.
Zobaczymy.
Muzyczka potem na pewno będzie.
Zobaczymy, zobaczymy.
To, to można od razu zapowiedzieć, że muzyczka będzie, ale jaka to?
A, puścicie arkę i powiecie babcie się widzowie.
<laughs>
Całuj się. Barka będzie potem.
Chciałoby się.
Spokojnie, my już mamy barkę przygotowaną.
V0ctuss, dawaj.
Nie.
<laughs> Dawaj.
Nawet mam już odpaloną aplikację, ale to już tam...
Wysaj, e, sta, e, tacie i wyślij hajs.
Takiej.
No dobra, no. Żebracie, żebracie ode mnie, masz tysiaka, masz kolejnego tysiaka, masz kolejnego tysiaka, więcej ci nie dam.
No sorry, masz najwięcej kasy.
No sorry, potrzebuję czterdzieści dwa tysiące, okej?
Masz cztery tysiące.
Aha.
Ha, no tak.
Okay?
Ja tu kolejnego zadymiarza stawiam, kolejnego.
Proponowałbym, żebyś mi, żebyście mi cały czas wysyłali, nie?
A to nie Brawl Stars.
Proponuję, żebyście mi cały czas wysyłali.
Eee, co?
Kaktus, weź tu postaw tego klauna.
Hmm.
Niech tu, niech tu fajnie du- dużo biją.
Nie no, ja zbieram teraz na Guardiana, więc no.
Ale po co nam jest póki co Guardian, skoro tak się tak on się prawie w ogóle nie przydaje, bo my tu każdego niszczymy.
No, na bossa.
No w sumie.
No.
Jakby nie patrzę, to tak.
Być może jeszcze dzisiaj, dzisiaj nagramy drugi odcinek i będzie może drugi spe-, gość specjalny na drugi.
Szkoda, że
YouTube. YouTube.
Tymczasem YouTube dzwoniący do nas jutro.
<laughs>
A co to mało?
Oni tam, oni wam takiego pięknego żółtego dolara wlecą.
E. Tylko żeby nie YouTube.
Mam taką piękną żółtą monetkę. O nazwie demonetyzacja.
Ja ci już przypominam, że tobie też. Bo ty, bo ty też dzisiaj uczestniczysz w naszym odcinku.
A, a można... A ja, ja chcę sobie kupić takie naklejki, co mają tego dolara z demonetyzacji. Ja tego potrzebuję w I R L.
V0ctuss, wyślij hajs.
Będę lepił.
V0ctuss, wysyłaj hajs jak możesz.
Ale ja zbieram, ale ja zbieram na gnomku.
No teraz wiem, że... Jezu, ty masz osiemnaście koła!
A, to zbieraj, zbieraj.
Goku ma tylko cztery.
Ja zbieram, żeby mieć tu tych panów pięknych.
Dobra, ja wysyłam temu, temu, temu kaktusowi. Masz, ubaw się tym pieniędzem.
Potrzebuję czterdzieści dwa tysiące jeszcze.
Ile?
O, jeszcze żebym tyle miał.
Nie no, w sensie, żeby... Potrzebuję, żeby mieć czterdzieści dwa.
Ty potrzebujesz czterdzieści, co ty stawiasz?
Ulepszam.
No, tego.
Ja nie wiem.
Tego dużego.
Tego kolegę uleczysz?
Tego dużego pudziana.
No, tego, tego dużego, ładnego.
Masz czterdzieści dwa koła, kaktus. Już możesz uleczyć.
Mamy już Pudziana, już jesteśmy na wszystko gotowi. E, kiedy my tyle straciliśmy?
Nie wiem.
O! Nie wiem, pewnie.
Stachu! O, y, V0ctuss!
To pewnie kaktus na To pewnie kaktus, że myśli.
V0ctuss osiemdziesiąt...
No.
V0ctuss osiemdziesiąt cztery tysiące potrzebuje.
Tak.
A, a potem będzie czterdzieści dni.
Tyle!
No co?
Ja, ja mu będę to wysyłał po prostu. Ja tu będę spamił, siedział i spamił.
No.
Ja, ja kojarzę tą jednostkę. Bardzo dobrze.
V0ctuss, ty też możesz trochę powysyłać.
O, mam zero kasy, jestem spłukany. O, sześć dolków.
O, Gregory. Nie, to wcale nie jest nawiązanie do FNAFa. Nie.
No nie, w ogóle.
Nigdy. Czemu by miałoby być?
Gregory tak nie wyglądał moim zdaniem, nie był taki umięśniony.
No ale mi chodzi o
Ile ma
No,
Gregory.
W
troszeczkę tylko obrażeń zadam mój. Troszeczkę.
Masz te osiemdziesiąt koła.
To jest osiemnaście. V0ctuss, ty też wyślij może, co?
L, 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 L.
Ale tak się tak już, tak już, tak się tak już się nie uda zbierać.
Ale wyślij, wyślij, ja chcę to zaproszę.
Ostatnia.
I sprzedaj wszystko, żebyśmy mieli, zobaczyli ostatnią fazę jego.
Dobra, ja też wywalę wszystko. O.
No nie. Ale dwa po, dwie postacie.
Nawet
Wychodzimy, wychodzimy, panowie.
No.
W jesteśmy.
Co jest? Cheese Guardian.
jesteśmy na prywatnym, ja mam ważną sprawę.
Próbujcie z tego szczęścia sobie dropa.
Z chwilę mnie nie będzie, ja mam bardzo ważną sprawę.
Otwieram jednego dropa. Zobaczymy.
No to widzowie, do, do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu i lajku.
Nie.
I nara.